Blackout trwa. Kradzieże, pękające od mrozu rury i przeszywający chłód stały się codziennością części Berlina. piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku południowo-zachodnie dzielnice miasta znalazły się w kryzysie znanym dotąd głównie z filmów katastroficznych. Dziesiątki tysięcy gospodarstw domowych zostały odcięte od prądu, ogrzewania i ciepłej wody. Miasto dosłownie zamarło, a prognozy zapowiadają nocne spadki temperatury do minus dziewięciu stopni. Ulice pogrążone są w ciemności, windy nie działają, a komunikacja została częściowo sparaliżowana. Mieszkańcy improwizują, próbując przetrwać zimowe noce bez sprawnej infrastruktury. Brak prądu unieruchomił pompy i sterowniki pieców, przez co nawet mieszkania ogrzewane węglem czy peletem pozostają zimne. Energetycy zapowiadają, że zasilanie może wrócić najwcześniej w czwartek, jednak skutki awarii będą odczuwalne znacznie dłużej. Berlin miejscami wygląda jak miasto częściowo opuszczone. Wielu mieszkańców wyjechało do bliskich w dzielnicach z działającą siecią, inni znaleźli schronienie w centrach społecznych i parafiach. W Zehlendorf w sali ratusza ustawiono dziesiątki łóżek polowych, choć część osób pozostała w swoich mieszkaniach mimo temperatury spadającej do około dziesięciu stopni. Najtrudniejsza sytuacja dotyczy rodzin z dziećmi, osób starszych, chorych i wymagających stałej opieki, które często nie mogą opuścić domów. Pojawia się też strach, że kluczowa infrastruktura miasta została zniszczona zbyt łatwo. Brak prądu oznacza nie tylko zimno, ale i poważne straty materialne. Zamarzające rury pękają, powodując zalania i kosztowne naprawy, a wychłodzone mieszkania sprzyjają wilgoci i pleśni. Ciemność i opuszczone lokale przyczyniły się do wzrostu przestępczości. Policja ostrzega przed włamaniami i apeluje o czujność. Mieszkańcy starają się zabezpieczać dobytek i symulować obecność domowników. Jednocześnie w mieście widoczna jest solidarność. Parafie i centra społeczne oferują ciepłe posiłki, noclegi i podstawową pomoc, a wolontariusze działają bez przerwy. Z ustaleń służb wynika, że blackout był skutkiem sabotażu. Skrajnie lewicowa grupa Wulkan przyznała się do ataku na elektrownię gazową w dzielnicy Lichterfelde. Kable miały zostać zniszczone przy użyciu materiałów zapalających. Dwie trzecie z czterdziestu pięciu tysięcy gospodarstw domowych jeszcze po dwóch dniach pozostawało bez prądu. Eksperci podkreślają, że atak stanowił realne zagrożenie dla życia. Według zapowiedzi władz prąd ma wrócić w czwartek, lecz skutki blackoutu pozostaną z mieszkańcami na długo. Zniszczona infrastruktura, straty finansowe i utrata poczucia bezpieczeństwa stały się brutalnym przypomnieniem, jak krucha jest codzienność nowoczesnego miasta i jak ważna jest ochrona infrastruktury krytycznej.